Gordon was feeling grumpy.
Gordon był w złym humorze i James miał tego dość.
This was making James cross. Why are you complaining all the time?
Dlaczego wciąż narzekasz? Bo jestem wielką, błękitną lokomotywą i wiem wszystko.
Because I'm a big blue engine and I know everything. I shall complain whenever I want.
Będę narzekał, kiedy będę chciał.
You're just a small red engine with ideas above your station.
Ty jesteś tylko małą, czerwoną lokomotywką, a twoje ambicje nie wykraczają poza tę stację, odparł Gordon.
I can't see any, said Percy. Where are they?
Nic nie widzę, powiedział Percy.
Any what?
Gdzie one są? Jakie one?
Ideas above the station.
Ambicje wykraczające poza stację.
The sky is empty.
Niebo jest puste, powiedział Percy.
Like your smoke box, Percy, laughed James.
Zupełnie jak twój kocioł, Percy, zaśmiał się James.
But Gordon was still grumpy.
Lecz Gordon wciąż był w złym nastroju.
One day I'll show you just what a big engine can really do.
Przyjdzie kiedyś taki dzień, że pokażę ci, do czego zdolna jest duża lokomotywa.
So what can a big engine really do?
A do czego jest zdolna?
Not speak to silly little green engines for a start, replied Gordon, and he puffed away.
Do wszystkiego, no i nie prowadzi niedorzecznych rozmów z małymi zielonymi lokomotywkami, odpowiedział Gordon i odjechał.
Later that day, the fat controller came to see him.
Gdy później gruby dyrektor przybył, by porozmawiać z Gordonem, powiedział: musimy dzisiaj sprawdzić, czy nowa stacja jest już gotowa.
Gordon, you'll be making one stop today with an empty express to test our new station.
Zaprowadzisz więc tam ekspres.
You can make up time afterwards.
Opóźnienie nadrobisz później.
Why can't Henry do it?
Dlaczego Henryk nie może tego zrobić?
He likes idling in stations.
Narzekał Gordon.
You will do as you are told, came the blunt reply.
Lubi przecież wystawać na stacjach. Zrobisz tak, jak ja ci mówię, usłyszał stanowczą odpowiedź.
So Gordon did.
Więc musiał spełnić to polecenie.
But he was still unhappy, and he grew sick too.
Ale wciąż był niezadowolony, a na dodatek źle się poczuł.
I just can't get up to speed, he moaned.
Nie mogę się nawet porządnie rozpędzić, jęczał.
It's time for your visit to the works.
Nadszedł czas, żebyś odwiedził warsztat.
Your pipes are clogged, said the fireman.
Rury ci się zapchały, powiedział palacz.
At last they approached their new station.
W końcu dojechali do nowej stacji.
Gordon was impressed, but his mood soon changed.
Gordon był pod wrażeniem, ale jego nastrój wkrótce się zmienił.
In front of him was a blank wall and huge boxes.
Przed sobą miał pustą ścianę i barierki.
What a boring view, he grunted.
Tu nic nie widać. Co za nuda, narzekał.
Important engines like me should have a panoramic view, where I can see people and people can see me.
Ważne lokomotywy, takie jak ja, powinny mieć rozległy widok, żebym ja mógł obserwować ludzi, a ludzie mnie, stwierdził i gniewnie wypuścił parę.
And he hissed angrily. Gordon was happy when it was time to leave.
Gordon był szczęśliwy, gdy nadszedł czas odjazdu.
Now you really can enjoy your run, as long as your pipes will let you, said MacGuffin.
Teraz możesz naprawdę cieszyć się tą podróżą na tyle, na ile ci rury pozwolą, powiedział palacz.
Come on, come on, I can go faster than this, puffed Gordon.
Szybciej, szybciej, mogę jechać jeszcze szybciej, sapał Gordon.
Sick? Me?
Ja miałbym być chory?
Never.
Nigdy.
But Gordon began to feel more and more feeble, and soon he came to a complete stop.
Ale był coraz słabszy i słabszy i wreszcie się zatrzymał.
What happened?
Co się stało?
He exclaimed.
Wykrzyknął.
His driver and fireman inspected him.
Maszynista i palacz obejrzeli go starannie.
Something's broken inside you, Gordon, said his fireman.
Coś w środku ci się zepsuło, Gordon, powiedział palacz.
Now you really will have to go to the works.
Teraz to już naprawdę musisz jechać do warsztatu.
Gordon was still fuming when James arrived to collect his coaches.
Gordon wciąż jeszcze wypuszczał parę, gdy James przybył, by zabrać jego wagony.
Well, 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 so much for knowing about everything.
No cóż, powiedział James, podobno wiesz wszystko, zbyt się nadymałeś i teraz masz za swoje.
You got too puffed up in your boiler, so it serves you right. When Gordon returned from the works a few days later, he was still boasting.
Kiedy po kilku dniach Gordon wrócił z warsztatu, wciąż się przechwalał.
I am the finest engine on the island of Sodor, probably the finest in the world.
Jestem najwspanialszą lokomotywą na wyspie Sodor, twierdził, i zapewne najwspanialszą na świecie.
Come on, Gordon, we're going to the official opening of the new station.
Przybył gruby dyrektor. Dalej, Gordon, jedziemy na oficjalne otwarcie nowej stacji.
Then there was trouble.
Niestety, znowu pojawiły się problemy.
As Gordon approached the new station, neither the driver or fireman could apply his brakes.
Kiedy Gordon przybył na nową stację, ani maszynista, ani palacz nie mogli uruchomić hamulców.
Something had jammed.
Coś się zaklinowało.
The driver reduced speed, but Gordon was still going too fast.
Maszynista zredukował przepływ pary, ale Gordon wciąż jechał za szybko.
Help me, please!
Pomóżcie mi, proszę, wołał Gordon.
Well, Gordon, said the Fat Controller, I knew you wanted a panoramic view, but this is not the way to achieve it.
No cóż, Gordon, powiedział gruby dyrektor. Słyszałem, że chciałeś mieć rozległy widok, ale chyba nie o taki ci chodziło.
Yes, sir. Sorry, sir, muttered Gordon.
Tak, panie dyrektorze, przepraszam, panie dyrektorze.
When Gordon was repaired again, he took the Fat Controller to the new station for a second official opening.
Kiedy Gordon został naprawiony, zawiózł grubego dyrektora na nową stację na drugie oficjalne otwarcie.
This time he arrived safely, and everyone clapped and cheered as he pulled in.
Tym razem wjechał bez przeszkód i wszyscy klaskali i wiwatowali, gdy przyjechał.
The Fat Controller spoke to him.
A gruby dyrektor powiedział: będziesz miał rozległy widok.
Your panoramic view is here to stay.
I uśmiechnął się.
I trust you will always see through it from the safety of your own rail.
Mam nadzieję, że zawsze, gdy na to spojrzysz, pomyślisz o tym, że kolej musi zapewnić bezpieczeństwo.
Gordon heartily agreed.
A Gordon